Cześć, siemanko, z tej strony MalineK Jones i dzisiaj opowiem, e, bo tak, <laughs> oglądałem sobie odcinek, trzynasty sezon, nie pamiętam jaki dokładnie odcinek, ale tam było, e, to był odcinek, w którym po raz pierwszy zobaczyliśmy Kola po ucieczce od czaszkoksiężnika. I tak, on tam spotkał te strachoperze, a później spotkał e, tego, pająka. I y, powiedział do pająka y, coś tam z warunki kapitulacji. Warunki twojej kapitulacji. I do tego pająka powiedział, bo tam z nim przegrał w sumie walkę. A jak dobrze wiemy, y, ninja się nigdy podobno nie poddają, a kapitulacja to dokładnie, no to jest poddawanie się. <laughs> Więc no, <laughs> trochę dziwne.